Pierwszy dzień Mistrzostw Europy, Samokov dwa tysiące piętnaście, Daniel Adamiec z nami. No i pierwsza sprawa przygotowania. Słyszę zewsząd, że forma u Ciebie jest naprawdę bardzo dobra. Jeżeli przełożysz to na ring, to będzie świetnie.
Tak, czuję się dobrze. Mieliśmy długie przygotowania, trochę tylko zabrakło nam sparring partnerów, ale, ale ogólnie czuję się dobrze. Były ciężkie treningi, szybkość, kondycja jest, czyli to co najważniejsze. Małe szlify teraz tutaj w Samokowie i myślę, że dajemy w ringu z siebie wszystko i będzie dobrze.
Mhm. Jakie będą Twoje atuty na tych mistrzostwach?
No oczywiście warunki fizyczne, no jestem wysoki, długie ręce. Widziałem swoich przeciwników, wszyscy są niżsi, ubici. Cóż, no, nogi, szybkie, szybkie ręce, długie, długi dystans. To, co umiem najlepiej.
Mhm. No właśnie, ciosy proste to wydaje się, że będzie klucz do tego, żeby raz nie dać sobie zrobić krzywdy, a dwa, żeby trzymać rywali w dalekim i bezpiecznym dla Ciebie dystansie.
Tak jest, no. Muszę, muszę się, muszę się starać trzymać na dystans. To, to, to potrafię robić najlepiej, zresztą pokazałem to na Mistrzostwach Polski Seniorów. I, i tutaj, tutaj trzeba to dalej kontynuować, no bo każdy zawodnik jest taki sam, tylko każdy zawodnik trochę, trochę inny boks stosuje i, i na, na inne rzeczy pozwala, nie?
Mhm. Dobrze, trzymamy kciuki i złapiemy się już po walkach.
Dzięki wielkie.
Dobra, dzięki.